Cześć, jestem Ignacy z Japonii. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć na temat transportu w nocy w Japonii. Ogólnie w Japonii w nocy transport nie funkcjonuje. Nie ma nocnych autobusów, tramwajów albo pociągów. Zazwyczaj one kursują tylko do północy, a potem do rana, do szóstej rana już nie ma. Może to jest oczywiste dla tych, którzy już byli w Japonii, ale w tym filmiku jeszcze chcę powiedzieć, mm, jak wpływa ten fakt na kulturę Japonii. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale transport w Japonii po północy już nie funkcjonuje, nie działa, mimo że dużo osób jeszcze zostaje na mieście. I potem mają kłopot z dojazdem do domu, bo muszą poczekać do rana. W Polsce jakoś zawsze znajdziemy nocne połączenia, ale Japończycy żyją bez tego. I teraz pojawia się pytanie, jak Japończycy sobie z tym radzą, skoro nie mogą wrócić do domu? Ogólnie są trzy rozwiązania. Pierwsze, wziąć taksówkę. Oczywiście taksówki nawet w nocy jeżdżą, więc jeśli weźmiemy taksówkę, to spokojnie dojedziemy do domu. Taksówki w Japonii są drogie, ale na przykład mój tata tak robi, kiedy pije na mieście z kolegami. Drugie rozwiązanie, poczekać po prostu do rana. Ale nie wiem, czy to jest realistyczne, bo przecież gdzie mogą siedzieć tak długo? Nawet biorąc pod uwagę, że w Japonii jest bezpiecznie. Hmm, nie wiem. Trzecie rozwiązanie. Zatrzymać się u kogoś. I myślę, że to jest specyfika japońskiej kultury. W Japonii jest popularny tekst, yy, frazes 終電なくなっちゃったね. I to znaczy, już jest po ostatnim pociągu, czyli sugeruje, że nie ma jak pojechać do domu. Ale najczęściej specjalnie tak robią, specjalnie, bo jak robią randkę i już nie ma pociągu do domu, albo nie wiem, autobusy, to nie ma wyjścia. Więc specjalnie zostają na mieście do północy, albo jeszcze później i potem hmm, już jest po ostatnim pociągu. I wtedy już spędzają noc razem. Może jeden z nich ma mieszkanie blisko, albo nawet jeśli nie, to w Japonii są hotele miłosne, więc łatwo. Jeśli przyjedziecie do Japonii i pójdziecie z Japończykami na piwo, to uważajcie. Sprawdzajcie godzinę, żeby zdążyć na ostatni pociąg. Cześć!